Noc gęsto opadła na Kraków, a pełny księżyc, blady jak trup, unosił się nad gotyckimi wieżami miasta. Ulice były puste, spowite upiorną mgłą, która pełzła po bruku niczym lodowate palce próbujące pochwycić coś niewidzialnego. Na szczycie wzgórza, z dala od centrum, stała posiadłość zapomniana przez czas. Jej ciemne okna przypominały puste oczy. Wewnątrz migotliwy płomień rozświetlał pokój wypełniony zakazanymi księgami, zniszczonymi pergaminami i szklanymi fiolkami zawierającymi substancje o niemożliwych barwach. Pośrodku komnaty mężczyzna z niespokojnymi dłońmi rysował na zimnym kamiennym podłożu krąg inwokacyjny. Był nim Jan Twardowski, badacz alchemii i okultyzmu, i tej nocy miał przekroczyć granicę, zza której nie było powrotu. Uczeni jego epoki drwili z jego teorii, duchowieństwo potępiało go jako oszusta, lecz Twardowski wiedział, że magia jest prawdziwa. Przestudiował manuskrypty zapomnianych nekromantów, rozszyfrował symbole, które nie należały do świata żywych. A przede wszystkim wiedział, że istnieje droga do absolutnej potęgi. Ale ta ścieżka wymagała ceny, której niewielu było gotowych zapłacić. Duszy. Twardowski jednak nie bał się piekła. Studiował dawne pakty i wiedział, jak obejść zasady. Jeśli był wystarczająco sprytny, mógł mieć wszystko, czego pragnął i nigdy nie ponieść konsekwencji. Zapalając czarne świece, wyszeptał zakazane słowa język, którego ludzkie usta nigdy nie powinny wypowiadać. Powietrze w pokoju zgęstniało, stało się ciężkie, jakby sama przestrzeń wokół zaczęła się wypaczać. Cienie na ścianach poruszyły się, wijąc się jak żywe istoty. Wtem powiał lodowaty wiatr, na chwilę gasząc płomienie świec. A gdy ciemność ogarnęła pokój, pojawiła się obecność. Dwie czerwone jak żarzące się węgle oczy rozbłysły w pustce. Po chwili wyłoniła się wysoka, zakapturzona sylwetka. Do pokoju wdarł się zapach siarki, a głęboki, gardłowy głos wypełnił przestrzeń. Wezwałeś mnie, śmiertelniku, a teraz zapłacisz cenę. Postać ruszyła powoli do przodu, a gdy wychodziła z cienia, jej prawdziwa forma ujawniała się. Była to groteskowa istota, jej dłonie miały długie, zakrzywione pazury, a szeroki uśmiech odsłaniał rząd ostrych zębów, które zdawały się z pramiesa. Twardowski jednak nie okazał strachu. Oczekiwał tego. Z zimnym spojrzeniem wyciągnął zapieczętowany pergamin i podał go istocie. Pragnę nieograniczonej wiedzy, mocy poza ludzkim pojęciem i nieśmiertelności. Demon przechylił głowę, rozbawiony. Widział już takich ludzi wcześniej. Ambitnych, aroganckich. Zawsze myśleli, że potrafią oszukać reguły.
A jednak przyjął kontrakt. Jednym ruchem pazura sprawił, że w powietrzu pojawiło się pióro, a Twardowski, nie wahając się, podpisał własną krwią. Pakt został przypieczętowany. Ale zanim demon zniknął, wypowiedział ostrzeżenie. Stało się. Lecz pamiętaj, Twardowski, pewnego dnia, gdy postawisz stopę w Rzymie, twoja dusza będzie moja. Czarodziej uśmiechnął się. Nigdy nie zamierzał podróżować do Rzymu. Diabeł mógł czekać wiecznie. A przynajmniej tak mu się wydawało. W latach po zawarciu paktu imię Jana Twardowskiego rozbrzmiewało w całej Polsce niczym żywa legenda. Jego awans był błyskawiczny i niewytłumaczalny. Niegdyś wzgardzony przez akademików, teraz stał się człowiekiem wpływowym, podziwianym przez szlachtę i budzącym lęk wśród duchowieństwa. Jego wiedza wydawała się nie mieć granic. Tworzył mikstury, które leczyły nieuleczalne choroby, zamieniał zwykłe przedmioty w złoto, przyzywał duchy, by odkrywały dawno zapomniane sekrety. Jego sława rosła tak bardzo, że sam król Polski wezwał go na swój dwór, czyniąc go swoim osobistym doradcą. W obecności monarchy Twardowski z dumą prezentował swoje zdolności. Podczas pamiętnej nocy, na oczach zdumionych dworzan, przywołał ducha zmarłej królowej, pozwalając królowi porozmawiać z ukochaną, którą stracił. Sala zamarła w ciszy, gdy zjawa pojawiła się pośrodku komnaty, jej oblicze blade jak świetlisty całun. Król, poruszony do głębi, padł na kolana przed widmem, łzy spływały po jego policzkach. Ludzie, którzy wcześniej wątpili w moc Twardowskiego, teraz wielbili go niczym wysłannika niebios lub emisariusza piekieł. Ale moce Twardowskiego nie ograniczały się jedynie do czarów i inwokacji. Stworzył on magiczne lustro, przeklęty artefakt zdolny ujawnić każdą skrywaną prawdę. Kto w nie spojrzał, nie widział jedynie swojego odbicia, lecz także swoje grzechy, sekrety i przeznaczenie. Szlachcice płacili fortuny, by zajrzeć w przyszłość przez czarne szkło, lecz mało kto wychodził z tego cało. Niektórzy popadali w obłęd, widząc swój własny koniec, inni byli dręczeni wizjami zdrady i upadku. Mówiono, że sam Twardowski unikał patrzenia w lustro zbyt długo, bo wiedział, że na końcu jego drogi czeka coś straszliwego. Sława maga rosła tak bardzo, że zaczęto go uważać za nietykalnego. Potężni bali się go, Kościół go przeklinał, ale nikt nie śmiał stanąć mu na drodze. Wydawało się, że jest ponad prawami ludzkości i samego przeznaczenia. Jego bogactwo i wpływy przewyższały wielu szlachciców, a jego arogancja rosła z każdym kolejnym udanym zaklęciem.
Pewnego razu biskup próbował oskarżyć go o herezję, lecz zanim zdążył dokończyć swoją sentencję, atrament w jego piórze zamienił się w krew, a dzwony katedry same się rozdzwoniły, jakby ogłaszały pogrzeb. Przekaz był jasny. Rzucić wyzwanie Twardowskiemu oznaczało rzucić wyzwanie samym siłom ciemności. Lecz z wielką mocą przychodzi także coraz większy cień. Choć Twardowski wierzył, że przechytrzył diabła, unikając podróży do Rzymu, coś zaczęło się zmieniać. Koszmary zaczęły go dręczyć. Widział czarne dłonie wyłaniające się z mroku, szepty wzywały go po imieniu w martwej ciszy nocy, a lustro, to, które sam stworzył, zaczęło odbijać czerwone oczy, obserwujące go z ciemności. Coś się zbliżało, coś nieuniknionego. I choć posiadał ogromną moc, Twardowski nie mógł uciekać wiecznie. Mimo to mag nadal igrał sprawami świata, ale w głębi duszy mroczna prawda zaczęła drążyć jego umysł. Zawarł pakt siłami, które nigdy nie zapominają o długu. A z każdym dniem diabeł był coraz bliżej. Czas mijał, a mimo krążących o nim mrocznych pogłosek, Twardowski stawał się coraz bardziej arogancki. Jego moce dały mu wszystko: bogactwo, wpływy, a nawet obietnice nieśmiertelności. Wierzył, że przechytrzył samego diabła, a to dawało mu poczucie absolutnej nietykalności. W końcu kontrakt był jasny. Piekło mogło upomnieć się o jego duszę tylko wtedy, gdy postawi stopę w Rzymie. A on nigdy nie zbliży się do wiecznego miasta. Nigdy. Pewnej nocy, upojony dumą i winem, postanowił uczcić swoją wielkość. Przebywał w luksusowej krakowskiej gospodzie, otoczony szlachtą, kupcami i kurtyzanami, którzy pili i śmiali się z jego wyczynów. Kominek trzaskał płomieniami, a złote kielichy dźwięczały w powietrzu. Twardowski, siedząc na honorowym miejscu przy stole, uniósł puchar i wykrzyknął: ani Bóg, ani diabeł nie mogą mnie powstrzymać. Jestem panem własnego losu. Gospoda wybuchła owacjami i śmiechem. Lecz w najciemniejszym kącie sali ktoś, kogo nikt wcześniej nie zauważył, uśmiechnął się cicho. Był to mężczyzna w czarnym płaszczu, o oczach głębokich jak sama otchłań. Jego długie palce lekko bębniły w drewniany stół, jakby cierpliwie czekał na właściwy moment. A potem, spokojnym, aksamitnym głosem przerwał zgiełk tłumu. Och, ależ z pewnością pan nie odmówiłby podróży do wiecznego miasta. Cała sala nagle zamilkła. Twarz Twardowskiego na moment zastygła, lecz zaraz potem wybuchnął śmiechem, przekonany, że to tylko kolejny śmiałek próbujący go sprowokować. Nigdy nie podróżowałbym do Rzymu, mój przyjacielu.
Nawet wszystkie skarby świata nie skusiłyby mnie, bym postawił tam stopę. Nieznajomy przechylił głowę i uśmiechnął się. A potem pstryknął palcami. W tej samej chwili ziemia pod stopami Twardowskiego zapadła się w czarny wir. Świat zawirował wokół niego, ściany gospody rozpuściły się w żywe cienie, a zniekształcone krzyki odbiły się echem w pustce. Poczuł, jak jego ciało było wciągane do nieznanego miejsca. Niewidzialna siła szarpała nim z brutalną mocą. Przeszywający wiatr świszczał mu w uszach, a jego wzrok całkowicie pochłonęła ciemność. Kiedy w końcu otworzył oczy, jego serce na chwilę stanęło. Znajdował się na starożytnym kamiennym placu, otoczony kolosalnymi budowlami i rzeźbami świętych wykutych w marmurze. Niebo nad jego głową było głębokiego odcienia błękitu, ale niosło w sobie ciężar, jakby coś niewidzialnego czaiło się w mroku. Wtedy usłyszał dźwięk dzwonów bijących w oddali. Ten dźwięk był nie do pomylenia. Jego krew zastygła. Był w Rzymie. A na szczycie obelisku mroczna postać obserwowała go z okrutnym uśmiechem. Umowa to umowa, Twardowski. Twoja dusza teraz należy do mnie. Serce Twardowskiego przyspieszyło. Powietrze w Rzymie wydawało się cięższe, jakby samo miasto było świadome jego fatalnego błędu. Spróbował zrobić krok do tyłu, ale jego stopy wydawały się przyklejone do ziemi. Diabeł, otoczony wijącymi się cieniami, z gracją nie z tego świata zszedł z obelisku, a jego czerwone oczy błyszczały jak żarzące się węgle. Ludzie na placu nie widzieli niczego, dla nich wszystko wyglądało normalnie. Mas dla Twardowskiego czas się zatrzymał. Był sam wobec tego, czego najbardziej się bał. Uciekałeś zbyt długo, magu. Mas nikt nie oszuka piekła. Głos diabła zabrzmiał jak echo odległego grzmotu, szept, który przenikał duszę. Wyciągnął swoją kościstą dłoń w stronę Twardowskiego, a przez kręgosłup czarownika przebiegł lodowaty dreszcz. Ziemia pod jego stopami zaczęła się otwierać, odsłaniając bezdenną otchłań, z której wyciągały się czarne, zdeformowane ręce, pragnące pochwycić go i wciągnąć w mroczne głębiny. Zrozpaczony, Twardowski zrobił to, co potrafił najlepiej, rzucił zaklęcie. Szybkim ruchem wypowiedział zakazane słowa, próbując otworzyć portal do ucieczki. Mas diabeł tylko się roześmiał. Jego moc tutaj nie działała. Pakt został zawarty, a dług musiał zostać spłacony. Widmowe palce zaczęły oplatać jego kostkę, ciągnąc go w dół.
Jego ciało zapadało się w otchłań jak w ruchome piaski. Czuł narastające gorąco piekielnych płomieni. Słyszał krzyki potępionych dusz odbijające się echem w pustce. Po raz pierwszy w życiu poczuł prawdziwy strach. Wtedy, kierowany czystym instynktem, Twardowski chwycił coś, co wisiało na jego szyi, srebrny różaniec. Był to dawno zapomniany prezent od pewnego mnicha. Coś, czemu nigdy nie przypisywał większego znaczenia. Mas gdy go dotknął, z jego rąk eksplodowało intensywne światło. Boska poświata rozdarła ciemność wokół niego, a diabeł zawył z nienawiścią. Miał tylko jedną szansę. Skupił całą energię różańca i w oślepiającym błysku jego ciało zostało wyrzucone w górę. Ponad plac, ponad miasto, ponad samą ziemię. Kiedy odzyskał świadomość, Twardowski nie był już w Rzymie. Nie był w piekle. Nie był nawet na ziemi. Unosił się w pustce. Jego forma była zniekształcona i rozbita, jakby utknął między światami. Rozejrzał się wokół i zobaczył jedynie bezkresne morze gwiazd, a poniżej, w oddali, majaczyła ziemia. To wtedy zrozumiał. Był na księżycu. Diabeł nie zdołał zabrać go do piekła, Mas również nie pozwolił mu powrócić na ziemię. Był skazany na wieczne błąkanie się w pustce, zagubiona dusza między krainami żywych i umarłych. Więzień własnej pychy. I mówi się, że w nocy pełni, jeśli spojrzysz uważnie, zobaczysz jego samotny cień, próbujący, na próżno, odnaleźć drogę powrotną. Dni, lata, może i całe wieki minęły. Mas dla Twardowskiego czas przestał mieć znaczenie. Wędrował po bezkresnej powierzchni księżyca, cień uwięziony między światami, niezdolny do ponownego dotknięcia ziemskiego gruntu. Zimno kosmosu go nie dotykało, brak powietrza nie dusił jego płuc. Był więźniem losu, który próbował oszukać, skazanym na samotne dryfowanie w nieskończoności, z gwiazdami jako jedynymi świadkami jego tragedii. Mas było coś gorszego niż wygnanie, wieczna samotność. W pierwszych latach swojej kary próbował uciec. Tworzył kręgi inwokacyjne w księżycowym pile, rysował zakazane symbole, szeptał zaklęcia zapomniane przez czas. Ale nic nie działało. Jego magia, która niegdyś zginała możnych i zmuszała duchy do posłuszeństwa, teraz była bezużyteczna. Diabeł okazał się okrutny. Nie zabił go, nie torturował, tylko zostawił go tam, na zawsze. Absolutna cisza doprowadzała go do szaleństwa. Czasem krzyczał, wzywając cokolwiek, co mogłoby go usłyszeć. Ale odpowiadała mu jedynie pustka.
Mówi się, że w noce pełni Twardowski próbuje rzucić ostatnie zaklęcie. Zbliża się do krawędzi księżycowego globu, unosi ręce w stronę ziemi i szepcze słowa zapomniane przez czas, próbując otworzyć portal, by powrócić. Niektórzy chłopi przysięgają, że w tę nocy światło księżyca drży na moment, jakby coś próbowało się wydostać. Ale klątwa paktu nie może zostać złamana. Zaklęcie nigdy się nie dopełnia. On wciąż próbuje, próbuje, lecz los jest nieubłagany. I tak legenda trwa. Pan Twardowski, mag, który rzucił wyzwanie piekłu, stał się duchem w cieniu księżyca. Wciąż tam jest, patrząc na nas, czekając na szansę powrotu. Ale piekło nie zapomina. A diabeł, ach, diabeł się śmieje, bo wie, że przez całą wieczność czarodziej, który pragnął nieśmiertelności, nigdy nie będzie już wolny. Historia Twardowskiego przypomina nam o czymś bardzo ważnym. Nikt nie oszuka przeznaczenia. Miał wszystko. Potęgę, bogactwo, wpływy, ale sądził, że może uciec od tego, co obiecał. Diabeł może czekać. Czas może płynąć. Ale gdy nadchodzi pora zapłaty, nie istnieje żadna magia, która mogłaby powstrzymać nieuniknione. A ty, czy miałbyś odwagę zawrzeć taki pakt?